Grając w mundialu spełniło się moje marzenie z dzieciństwa, ale moje marzenia się nie skończyły. Chcę być mistrzem świata i jestem pewien, że moi koledzy zrobią wszystko, aby największe z naszych marzeń się spełniło. Wierzę w was, zostaniemy mistrzami świata. Vamos a ganar, napisał do swoich kolegów przed tym meczem Neymar. Brazylia zjednoczona, Brazylia żółto-zielona, dwaj rywale z 2006 roku. Lew był asystentem Klinsmanna, a Luis Felipe Scolari prowadził Portugalię, która przegrała. W 17 Luis Gustavo, 20 Bernard i 23 Maicon. Luis Felipe Scolari, czyli Filipon, z 11 Klose, z 13 Thomas Miller, z 16 kapitan Lahm, z numerem 18 Kroos i z 20 Boateng. Była stracić gola. Popatrzmy na stały fragment. Jest Hummels, jest Miller, gol! Ale radość drużyny niemieckiej z akcji, którą przeprowadzili, z akcji jak marzenie.
Tak, zawahał się, bo sędzia jeszcze spojrzał na bocznego, czy nie zasygnalizował faulu, bo tam na pewno nie było żadnej mowy o spalonym, ale popatrzmy jeszcze raz na tą powtórkę.
Toni Kroos, okazja Miller, pole karne, będzie i Klose, Klose na raty! 2, 2, 2, 16 gol Klosego w finałach Mistrzostw Świata. Po to szli Niemcy w tym meczu.
A moim zdaniem Marcelo był zawodnikiem, który popełnił ogromny błąd. Został z Millerem bardzo głęboko, złamał linię obrony, to za chwileczkę w powtórce Państwo zobaczą. Jakże wyrachowani, jakże pewni.
Özil przeniósł się na prawą stronę, Lahm minął się z piłką, Miller z daleka, 3, 3, 3 dla Niemców. To jest knockout prawie, proszę Państwa. Toni Kroos.
To jest knockout, tak jak powiedziałeś, to jest aż ciężkie do opisania, co to się dzieje teraz. Patrząc po trybunach, chyba ten obrazek najlepiej nam to pokazuje.
11 minuta Miller, 23 Klose, okazja na 4-0, będzie 4, tak, tak, 4-0, ale Niemcy szaleją, to jest coś niesamowitego. To są sekundy, kiedy Brazylia otrzymuje kolejne ciosy, jakże piękne, jakże wymowne, a co tutaj można zrobić, jak tak dzisiaj gra rywal? Ponownie Kroos. Szansa po piątą bramkę, Khedira, pole karne, Özil, Khedira, 5. Wyobrażasz, Grzegorz, co się dzieje w Brazylii, to widzimy. A co się dzieje w Niemczech?
Powiedziałem, że to nie jest, przy 4-0 to nie jest ostatnie słowo, to jest perfekcyjnie grająca dzisiaj, ale nie tylko maszyna, to jest zespół, który ograł silną Portugalię 4-0. Każde spotkanie, które Niemcy rozgrywali.
Poczekał, popatrzył, Lahm, niepilnowany Lahm. Pole karne mamy 6. Schürrle.
Gra treningowa.
Będzie szansa kolejna dla Niemiec. Schürrle! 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 Na 7.
Wszystko, wszystko wpada. Jak nawet ten strzał Schürrle, który wydawał się, że dosyć ostry, trudny moment, trudny, bardzo kąt ostry, a mimo wszystko piłka wpada w sam narożnik bramki Julio Cezara.
No Niemcom potrzebna jest jeszcze jedna bramka, żeby... Czasem w odpowiedzi Oscar w polu karnym ładnie minął Boatenga. Będzie gol. Tak! Jest gol dla Brazylii. Przynajmniej raz. Na koniec tego meczu cieszył się stadion, cieszyła się Brazylia. Niech to wleje nadzieję na ten brązowy. Co możemy więcej powiedzieć? 7-1 jest tak wymowne, oddające to wszystko, co działo się w dzisiejszym spotkaniu. Może żal, że było tak jednostronne. Liczyliśmy na nieco więcej, ale tak widocznie los chciał.